Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Zaplecze Fightera. Dzisiaj porozmawiamy na temat rękawic bokserskich, a konkretnie tego, jaki rozmiar, a w zasadzie jaką wagę rękawic powinieneś dobrać, tak żeby były one jak najlepiej dostosowane do Twoich potrzeb. Zapraszam. Jeśli kupując rękawice bokserskie masz wątpliwości, jaki rozmiar wybrać, nie wiesz, jak w tych wszystkich oznaczeniach się połapać, to powiem Ci, że nie jesteś w tym osamotniony. Bardzo wiele osób ma z tym problem, zwłaszcza osób początkujących. Nie wiedzą oni, jakie rękawice dobrać do treningu na przyrządach, jakie do sparingów. Generalnie jest to dosyć kłopotliwy problem. Dlaczego? Dlatego, że zdecydowana większość producentów oznacza swoje rękawice nie rozmiarami, tylko wagą. Na przykład tutaj mamy rękawice w wadzie, w wadze dziesięciu uncji. Jedna uncja to jest około dwudziestu ośmiu gram, więc takie rękawice dziesięciouncjowe ważą dwieście osiemdziesiąt gram. No dobra, ale skąd taka osoba początkująca ma wiedzieć, że rękawice o danej wadze będą pasowały do jej dłoni? Jaka jest zależność między wagą rękawic a rozmiarem? Właśnie to będę starał się wyjaśnić w tym nagraniu, po to, żeby pokazać Ci, jaka jest zależność między wagą rękawicy a jej rozmiarem. Trzeba przede wszystkim wyjaśnić, od czego zależy waga rękawicy. Waga rękawicy zależy przede wszystkim od wielkości wkładu, którą, którym jest wypełniona rękawica. Większość rękawic dostępnych na polskim rynku, zresztą nie tylko na polskim, również na światowym rynku, to są rękawice wypełniane odlewami piankowymi. Są jeszcze rękawice wypełniane warstwowo. Być może kiedyś nagram odrębny odcinek na temat rodzajów wypełnień w rękawicach bokserskich i to, jaki wpływ takie wypełnienie ma na, temat, ma na parametry rękawicy. Natomiast w zdecydowanej większości przypadków są to odlewy piankowe. Mam tutaj przygotowany taki przykładowy odlew piankowy. Wygląda to w taki sposób. No ten jest dosyć zniszczony, ponieważ wykonywaliśmy na nim różne testy pochłanialności siły uderzenia. Chcieliśmy po prostu zbadać, jakie, jaki materiał, jakie pianki mają najlepszą absorpcję siły uderzenia, tak żeby te nasze rękawice zapewniały jak najlepsze parametry. Natomiast, tak jak tutaj widzisz, odlew piankowy wygląda właśnie w taki sposób. Tutaj jest jeszcze część mankietowa, natomiast ona dla nas nie ma aż takiego dużego znaczenia. Waga rękawicy bierze się przede wszystkim z wielkości wkładu, który jest użyty w rękawicy. O ile w przypadku rękawic w mniejszych opcjach wagowych sześć uncji, osiem uncji, dziesięć uncji, te różnice w wielkości wkładu między poszczególnymi opcjami wagowymi są znaczące i tutaj rzeczywiście zmienia się nie tylko całościowa powierzchnia wkładu, ale również wymiar wewnętrzny, to już w przypadku opcji wagowych od dziesięciu wzwyż już ta zależność nie jest aż tak znacząca. Zwiększa się wówczas objętość wkładu, zwiększa się jego grubość, natomiast ten rozmiar wewnętrzny wkładu pozostaje bardzo zbliżony. Tak naprawdę różnica w wielkości wkładu wewnętrznego między opcją dziesięć O Z a szesnaście O Z będzie wynosiła tak naprawdę od kilku do kilkunastu milimetrów w zależności od modelu. Tak jak już powiedziałem, w przypadku rękawic sześć, osiem i dziesięć O Z te różnice są spore i tutaj rzeczywiście należy dobrać taką opcję wagową, która będzie odpowiadała osobie, która będzie użytkowała dany model rękawicy. Rękawice sześciouncjowe są przewidziane dla dzieci. Dla dzieci w wieku od pięciu do ośmiu, dziewięciu lat. Moja córka ma dziewięć lat, używa rękawic właśnie w opcji sześciouncjowej, doskonale jej pasują, więc jeśli kupujesz rękawice dla dziecka w wieku powiedzmy do dziewięciu lat, możesz śmiało wybrać właśnie taką opcję sześciouncjową. Kolejna opcja wagowa to jest opcja ośmiouncjowa. Jest to, są to rękawice przewidziane dla młodzieży, dla kobiet czy dla osób, które mają drobniejsze dłonie. Ja mam w miarę normalną dłoń, ale te rękawice spokojnie mi pasują. Co prawda nie mam w tym momencie żadnych owijek ani rękawic wewnętrznych, więc, więc prawdopodobnie gdybym ich użył, mogłyby być troszkę za ciasne. Natomiast już przy opcji ośmiouncjowej nawet dla dłoni mężczyzny taka opcja jest właściwa, aczkolwiek zwyczajowo uznaje się, że rękawice ośmiouncjowe są przewidziane dla kobiet o drobniejszych dłoniach i dla młodzieży. Opcja dziesięciouncjowa to jest już opcja zaprojektowana z myślą o dłoni dorosłego mężczyzny. Każda kolejna opcja od dziesięciu wzwyż, tak jak już powiedziałem wcześniej, powoduje zwiększenie, zwiększenie wielkości objętości wkładu, który jest użyty w rękawicy. Ale zaznaczam, bo to jest bardzo ważne, zmienia się powierzchnia i grubość tego wkładu, natomiast w niewielkim stopniu zmienia się już wymiar wewnętrzny tego wkładu. Dlatego jeśli używałeś do tej pory rękawic dziesięciouncjowych i teraz zastanawiasz się, czy możesz sobie pozwolić na rękawice dwunasto-, czternasto czy nawet szesnastouncjowych, tak, możesz, dlatego że ta różnica w rozmiarze między rękawicą dziesięciouncjową a szesnastouncjową nie jest już wcale taka znacząca. W dziesięciouncjowej mam tutaj około centymetra luzu. Jest to taka przestrzeń wystarczająca na owijki bokserskie. Dla porównania w rękawicach szesnastouncjowych mam tutaj półtora, może dwa centymetry. Więc ta różnica wcale nie jest już aż tak znacząca. Myślę, że, że ta różnica między poszczególnymi opcjami wagowymi powyżej dziesięciu uncji jest już tak niewielka, że można ją pominąć lub zniwelować odpowiednią długością owijek bokserskich. Dobrze, czyli wiesz już, że rękawice sześciouncjowe będą dobre dla dzieciaków, ośmiouncjowe dla młodzieży i dla kobiet z drobniejszymi dłońmi, natomiast rękawice od dziesięciu do szesnastu O Z powinny być już dobierane w zależności od zastosowania. Postaram się teraz wytłumaczyć, do jakiego zastosowania należy używać jakiej opcji wagowej. Tak jak już powiedziałem wcześniej, każda z tych opcji wagowych pod względem rozmiarowym będzie dopasowana do normalnej dłoni dorosłego mężczyzny. Te różnice są już naprawdę niewielkie, rzędu kilku milimetrów między każdą opcją wagową, więc nie ma to już większego znaczenia. Natomiast teraz, jaką opcję wagową wybrać w zależności od tego, do czego będziesz używał swoich rękawic. Rękawice najlżejsze, czyli dziesięciouncjowe, są to rękawice przewidziane przede wszystkim do treningu na przyrządach. Jeśli trenujesz na worku, tarczach lub na jakimkolwiek innym sprzęcie, to właśnie takie lżejsze rękawice, które w małym stopniu obciążają dłonie, pozwalają w najlepszym stopniu rozwijać szybkość, dynamikę i tak naprawdę przede wszystkim zaleca się używanie rękawic dziesięciouncjowych do treningu na przyrządach. Oczywiście odrębnym tematem są starty zawodnicze, bo tam już organizator zawodów ustala, w jakiej wadze rękawic będą walczyli dani, dani, dani zawodnicy w danej kategorii. Natomiast teraz mówimy o zastosowaniu treningowym, a nie startowym, bo to jest zupełnie odrębny temat. Rękawice dwunastouncjowe będą odpowiednie dla osób, które trenują zarówno na przyrządach, jak i wykonują różne ćwiczenia z partnerem. Tak jak już powiedziałem, omawiając strukturę wkładu w rękawicy, czym wyższa opcja wagowa, tym większa grubość wkładu, a tym samym rękawice będą zapewniały lepszą amortyzację siły uderzenia. One są cięższe, natomiast bardziej absorbują siłę uderzenia, zwiększając bezpieczeństwo Twojego sparring partnera lub partnera treningowego w różnych zadaniówkach. Więc jeśli szukasz rękawic, które z jednej strony będziesz używał do treningu na przyrządach, a z drugiej strony właśnie do jakichś tam ćwiczeń zadaniowych na treningu z partnerem, to rękawice dwunastouncjowe mogą być takim dobrym kompromisem między wagą a absorpcją siły uderzenia. Rękawice czternastouncjowe, no to już są rękawice dość ciężkie. Tutaj ta grubość wkładu jest, jest spora, ale co za tym idzie, jest jeszcze większa absorpcja siły uderzenia niż w dwóch poprzednich opcjach wagowych. I takie czternastouncjowe rękawice już w zupełności nadają się do sparingów. One już z jednej strony bardzo dobrze absorbują siłę uderzenia, więc są bezpieczne dla Twojego sparring partnera. Z drugiej strony są też dosyć duże, więc łatwiej będzie Ci zablokować różne ciosy. Po prostu ułatwi Ci to takie wykonywanie sparingów. Opcja szesnastouncjowa, podobnie jak opcja czternastouncjowa, może być już tak samo wykorzystywana w sparingu. Natomiast te rękawice ze względu już na, na sporą wagę, spory, spory rozmiar, są nieco rzadziej wybierane niż, niż rękawice czternastouncjowe, aczkolwiek zawsze ostateczne zdanie należy do trenera w klubie, w którym trenujesz. Zawsze warto w przypadku sparingów skonsultować, jakie trener ma preferencje, ponieważ w różnych klubach różnie to wygląda. Przeważnie w większości klubów używa się rękawic czternasto, czasami szesnastouncjowych. Dobrze, wiesz już, w jaki sposób dobrać wagę rękawic do zastosowania, do którego będziesz ich używał. Natomiast jest jeszcze drugie kryterium, którym możesz się posługiwać, dobierając wagę rękawic. Czyli tym kryterium jest Twój cel treningowy. Jeśli Twoim celem treningowym jest rozwijanie szybkości i dynamiki, czy łapanie świeżości, na przykład w treningu już krótko przed jakimiś zawodami, to wtedy powinieneś używać rękawic nieco lżejszych. Wtedy przeważnie używa się rękawic dziesięciouncjowych. Zwłaszcza jeśli wiesz, że w jakimś starcie zawodniczym będziesz używał właśnie rękawic o tej wadze, to dobrze byłoby, żeby w tym ostatni, w tej ostatniej fazie przygotowań nawet przeprowadzać sparingi już w opcji dziesięciouncjowej, ponieważ to pozwoli Ci bardziej przyzwyczaić się do tego rozmiaru i do tego, do tej wagi rękawicy, dzięki czemu będzie Ci już później łatwiej walczyć w starcie zawodniczym. Natomiast jeśli jesteś w fazie treningowej, w której wyrabiasz wytrzymałość, wytrzymałość siłową, chcesz poprawić kondycję, wtedy dobrym rozwiązaniem może być stosowanie jak najcięższych rękawic. Jest to taka, fa- taka faza treningowa, w której często nawet część zawodników używa ob- dodatkowych obciążeń na, na rękawice, po to, żeby właśnie w jak największym stopniu poprawić, poprawić swoją wydolność, zwiększyć swoją siłę wytrzymałościową i poprawić swoją kondycję. Oczywiście musisz zawsze mieć na uwadze, że ten cel treningowy może, może się zmieniać, dlatego, te, dlatego część zawodników, duża część zawodników, która startuje w turniejach, ma kilka rękawic w różnych opcjach wagowych, dlatego że innej opcji wagowej używają na początku przygotowań, a jeszcze innej już krótko przed startem, kiedy łapią świeżość. Jeśli więc chcesz dobrać rękawice pod dany cel treningowy, powinieneś kierować się właśnie tym kryterium, który właśnie omówiliśmy. Pamiętaj więc, że innym kryterium posługujesz się w momencie, w którym trenujesz amatorsko i chcesz dobrać rękawice w zależności od przeznaczenia, a innym kryterium możesz się kierować w momencie, w którym przygotowujesz się do startu zawodniczego i wtedy ta waga rękawic powinna być dobierana do fazy treningowej, w której się znajdujesz i do celów treningowych, jakie w danym momencie masz do wypracowania. Na koniec chciałbym się rozprawić z kilkoma mitami, które krążą po internecie na temat wagi rękawic bokserskich. Pierwszym takim najpopularniejszym mitem, z którym nie mogę się zgodzić i zaraz Wam powiem dlaczego, to jest to, że wagę rękawic należy dobrać w zależności od wagi zawodnika. Ja rozumiem, że ktoś, kto głosi takie tezy i pisze takie rzeczy w internecie, może sugerować się tym, że ktoś, kto ma większą wagę, jest większy, ma większą siłę uderzenia, a tym samym musi używać cięższych rękawic, które bardziej zamortyzują jego, jego siłę ciosu. Ale czy na pewno osoba większa ma większą siłę ciosu? No moim zdaniem nie. Ja znam wiele osób, które mimo dużej wagi Wcale nie dysponują silnym ciosem, ponieważ nie mają ani techniki, ani siły uderzenia, a ta ich duża masa wynika przeważnie z nadwagi. Natomiast znam też wiele osób, które mimo małej wagi mają tak doskonałą technikę i tak silne mięśnie, że mają potężne uderzenie. Więc stosowanie takiej zasady, że czym większa waga zawodnika, tym większa, tym cięższe rękawice powinno się stosować, moim zdaniem absolutnie należy wrzucić między mitem. Waga rękawic powinna być uzależniona przede wszystkim od tego, do czego one nam służą. Jeśli naszym priorytetem na dany moment jest bezpieczeństwo treningu, używamy rękawic cięższych, które ze względu na swoją grubszą powłokę, grubszą warstwę pianki lepiej zamortyzują siłę uderzenia. Natomiast jeśli trenujemy na przyrządach albo wykonujemy jakieś lekkie, bezpieczne ćwiczenia, wtedy ta amortyzacja może być mniejsza, więc możemy używać lżejszych rękawic. Drugim często spotykanym mitem krążącym po internecie jest to, że nie należy używać rękawic trenując na przyrządach, dlatego że nie trenując w rękawicach można sobie utwardzić dłonie, bardziej przygotowując je do, do, do realnej walki. Faktycznie wiele lat temu sam trenowałem karate i przypominam sobie, że, że trenując mieliśmy ćwiczenia utwardzające dłonie, ćwiczyło się na różnych makiwarach i tak dalej. Natomiast dzisiaj w profesjonalnym sporcie przede wszystkim należy zadbać o swoje bezpieczeństwo. Trenując dochodzi do różnych mikrourazów, dlatego jeśli nastawiamy się na dłuższe uprawianie sportu, jeśli zależy nam na, na tym, żeby ta nasza kariera trwała dłużej, albo nawet jeśli trenujemy amatorsko, ale ważne jest dla nas nie tylko kondycja, ale również stan naszego zdrowia, to powinniśmy używać jak najbardziej rękawic. Stosowanie rękawic ma na celu ochronę dłoni przed mikrourazami i zapewnienie nam komfortu treningowego, który sprawi, że przez dłuższy czas będzie chciało nam się dany sport uprawiać, bo po prostu będzie to dla nas przyjemne. Trzeci, często spotykany mit jest taki, że należy cały czas trenować w jak najcięższych rękawicach, ponieważ to pozwoli nam wyrobić siłę uderzenia. Absolutnie również nie mogę się z tą tezą zgodzić, dlatego że na siłę uderzenia składa się wiele różnych elementów. Dynamika, szybkość, przede wszystkim technika. Jeśli cały czas będziesz trenował w ciężkich rękawicach, będziesz, stosow- będziesz prawdopodobnie popełniał różne przyruchy, będziesz niepotrzebnie sygnalizował siłę, sygnalizował uderzenia. To, to nie jest dobrym rozwiązaniem. Oczywiście w pewnych fazach treningowych ciężkie rękawice są wskazane, natomiast nie możesz cały czas trenować w tej samej wadze rękawic. Ta waga rękawic, ta waga obciążenia musi się zmieniać w, zale- w zależności od tego, w jakiej fazie treningowej aktualnie się znajdujesz. Wiesz już, w jaki sposób wybrać właściwą wagę rękawic w zależności od przeznaczenia rękawic, w zależności od tego, czy będziesz ich czy będziesz z nich korzystał na przyrządach treningowych, czy do ćwiczeń z partnerem, czy może do sparingów. Wiesz już też, w jaki sposób wybrać odpowiednią wagę rękawic w zależności od Twoich celów treningowych. Mam więc nadzieję, że ta wiedza, którą starałem Ci się tutaj przekazać, ułatwi Ci wybór w zakupie Twoich rękawic. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania, śmiało pytaj w komentarzach pod tym filmem, postaram się na wszystkie takie pytania odpowiedzieć. Już niedługo kolejne odcinki na naszym kanale, nie tylko dotyczące sprzętu, ale również różnych metod treningowych, więc jeśli taka tematyka Cię interesuje, a jeszcze tego nie zrobiłeś, to zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału. To wszystko na dzisiaj. Trzymaj się, cześć.
Rock the booth.